Bardzo proszę panią profesor Paulinę Niedźwiecką-Rystwej, immunolog, która zajmuje się immunobiologią nowotworów i wygłosi wykład antynowotworowy potencjał produktów pszczelich.
Dzień dobry Państwu, dziękuję bardzo serdecznie za zaproszenie i proszę Państwa, cieszę się, że Ania dała mi możliwość teraz powiedzenia tego, co właściwie mówimy jednym głosem i z Anią, i z Mirkiem, czyli o apiterapii opartej na dowodzie naukowym. I ja bym chciała dzisiaj Państwu pokazać wyniki wstępne badań, które prowadzimy w oparciu właśnie o miody polskie. To, czego jak tutaj słyszę, mocno się Państwo domagali, żeby udowodnić, że to nasze miody też mają dobre właściwości. Ale bardzo w tym tonie, w którym mówił Mirek, chcę powiedzieć, że w nauce nie ma drogi na skróty. I to, co my robimy, to są dopiero początkowe badania, to są badania, które wymagają jeszcze bardzo wielu potwierdzeń. Natomiast chcę Państwu pokazać taką podstawową, taką fundamentalną część wiedzy, która jest istotna do tego, żeby badać nowotwory, bo jak doskonale Państwo zdajecie sobie sprawę, jest to temat niezwykle złożony i wymagający bardzo dużo, bardzo dużo elementów, żeby dojść do jakiegoś efektu. Proszę Państwa, w nowotworzeniu z punktu widzenia immunologa, ale to, co ważne jest dla nas wszystkich, czyli poszukiwania rozwiązań na te choroby, to kilka kwestii związanych z procesami, które sprawdzamy na poziomie komórkowym, żeby wiedzieć, jak dojść do tych wszystkich elementów, o których mówił Mirek, żeby można było rzeczywiście wystandaryzować te produkty i można byłoby je wdrożyć do leczenia. Ja też jestem absolutnie zdania, że nie dojdziemy do takiego efektu, kiedy moglibyśmy tymi produktami zastąpić klasyczne leczenie. My szukamy rozwiązań, żeby medycyna spersonalizowana szła w kierunku połączenia pewnych elementów, wspomagania tych elementów, ale nigdy nie zastąpienia, to chciałabym powiedzieć bardzo wyraźnie. Będę mówiła o trudnych, zdaję sobie z tego sprawę, wyrażeniach dla niebiologów. Postaram się je Państwu troszkę przybliżyć, wiem, że to trudne zadanie. O roli apoptozy w nowotworzeniu, o działaniu antyproliferacyjnym, wpływie na stres oksydacyjny i na cytokiny prozapalne. Powolutku, krok po kroku, co wynika z naszych badań w tym zakresie, a w drugą stronę.
Proszę Państwa, z punktu widzenia nowotworzenia proces apoptozy jest niezwykle istotny. Czymże jest proces apoptozy? Otóż każda komórka w naszym organizmie rodzi się i umiera w określonym dla siebie czasie. W zdrowym organizmie po prostu wtedy, kiedy przypada na to odpowiedni czas. W chorym za szybko, albo w wyniku mutagenezy, albo w wyniku działania wirusów. Apoptoza bywa czynnikiem fizjologicznym, ale bywa też patologicznym. Może przebiegać, jak Państwo widzicie, bardzo różnymi drogami. My się zajmujemy badaniem różnych białek, które pomagają nam zdecydować, czy właściwie dowiedzieć się, w jakim konkretnym kierunku ta apoptoza przebiega, jakimi ścieżkami. Jak widzicie Państwo, prorokujemy, nie tylko my, ale też różne światowe badania, że produkty pszczele mogą wpływać na tą apoptozę. Apoptoza, jeśli chodzi o kwestie nowotworowe, jest bardzo pożądanym zjawiskiem. Dlatego, że tak jak Państwu powiedziałam, kiedy komórka się rodzi i umiera, to dobrze, że ona umiera, przyszedł jej czas. I my chcielibyśmy, żeby w odpowiednim czasie komórki nowotworowe wstępowały na tę drogę apoptozy. Jeśli będą to robiły odpowiednio szybko, to mamy możliwość ograniczenia proliferacji nowotworu i rzeczywiście próby podjęcia takiego działania ograniczającego te kwestie. I tu, proszę Państwa, chcę Państwu pokazać wyniki, które przeprowadzaliśmy na komórkach raka żołądka. I tu raz jeszcze wracam do tego, co powiedzieli moi wyśmienici koledzy. To nie są badania na pacjencie, to są badania wstępne na liniach komórkowych. Jak pewnie Państwo zdajecie sobie sprawę, od linii komórkowej do pacjenta to jest jeszcze bardzo daleka droga, ale mamy jakieś wstępne badania, które pokazują, co właśnie się dzieje, czy ten proces apoptozy jest procesem rzeczywiście w jakimś sensie wspieranym przez te produkty pszczele. I proszę zobaczyć, mamy komórki raka żołądka po stymulacji roztworem pierzgi. Tak wygląda, 17% tych komórek wchodziło na drogę apoptozy, niczym nie stymulowane komórki po jednej godzinie. Natomiast jeśli Państwo popatrzycie na procent tych komórek po stymulacji roztworem pierzgi, to zdecydowanie, no może nie zdecydowanie, to nadużycie, ale rzeczywiście ten procent się zwiększa, czyli te komórki chętniej na tą drogę apoptozy wstępują, jeszcze chętniej po większej dawce tego roztworu propolisowego, a tu mamy podobną sytuację, ale już nie po godzinie, tylko po 3 godzinach. I zobaczcie Państwo, że też wzrost tych komórek, które wchodzą na drogę apoptozy, jest zwiększony. Cóż to może oznaczyć? To oczywiście dopiero szczątkowe badania, ale wynika z tego, że podawanie tym komórkom rzeczywiście roztworu pierzgi może wpływać na lepszą, szybszą, skuteczniejszą apoptozę. To jeszcze nic nie oznacza. Zobaczycie Państwo, że ten wątek jest bardzo zawiły, ale mamy już pierwszy efekt, który potwierdza to, z czym się wszyscy zgadzamy, że jakieś właściwości na pewno tutaj drzemią. Podobna sytuacja, ta sama hodowla komórkowa i roztwór propolisu. I tu zobaczcie Państwo, apoptoza po 24 godzinach, a już po 24 godzinach te pomarańczowe pole to bardzo wysoki rzeczywiście procent tych komórek wchodzi na drogę apoptozy. Po 24 godzinach wysoka dawka propolisu, wszystkie komórki były apoptotyczne. Nie cieszę się, bo to wcale nie oznacza, że tak dobrze ta apoptoza zafunkcjonowała. To może i na pewno z biologicznego punktu widzenia ma jakieś drugie dno i będziemy musieli dotrzeć do tego, jakie to dno rzeczywiście jest. W przypadku 48 godzin, zobaczcie Państwo, i tej dawki też te wyniki są zaskakująco dobre. To coraz więcej tych komórek, które tak funkcjonują. Przepraszam, nie w tą stronę, nie mogę się nauczyć. Nie tylko nasze wyniki i tutaj właśnie, żeby powiedzieć tą jasną i ciemną stronę tych naszych badań. Otóż proszę Państwa, z jednej strony wiemy, że to indukowanie apoptotycznej śmierci jest dla nas jakąś nadzieją i zobaczcie Państwo, takie badania na świecie są wykonywane, ale są też badania, które pokazują, że jednak te produkty pszczele w niektórych konkretnych nowotworach hamują indukcję apoptozy, czyli mają też niekoniecznie pozytywne działanie. Jak to się dzieje i dlaczego? Do tego jeszcze daleka droga. Natomiast tu istotny jest dowód naukowy i też popatrzenie na każdego pacjenta i na każde schorzenie, które na tym poziomie molekularnym, które my badamy, bardzo się różni, żeby na nie popatrzeć tak w bardzo mocnych szczegółach, popatrzeć na to bardzo mocno. Druga kwestia, która przy nowotworach jest takim języczkiem uwagi, to jest działanie antyproliferacyjne produktów pszczelich. Czymże jest działanie antyproliferacyjne? Otóż komórki nowotworowe proliferują, czyli rozmnażają się, mutują, powodując właśnie migrację, zwiększając swoją inwazyjność czy doprowadzając do przerzutu. One mają to wpisane w swoje działanie, że rzeczywiście proliferują. Więc to, czego my szukamy, to możliwości zahamowania tej proliferacji, czyli właściwości antyproliferacyjnych. I zobaczcie Państwo, działanie antyproliferacyjne, czy właściwie proliferacja komórek tego już wspomnianego modelu, czyli raka żołądka, po stymulacji roztworem pierzgi. Tu mamy komórki kontrolne, które proliferują w 100%, taka ich rola, komórki nowotworowe proliferują, A tak wygląda ta proliferacja po podaniu 50 mg na mililitr i 5 mikrogram, przepraszam, a tu aż 5 mg na mililitr roztworu pierzgi. Widzicie Państwo znaczące obniżenie tej proliferacji. To też jest dobry sygnał, że rzeczywiście ta proliferacja może być prawdopodobnie w jakimś stopniu zahamowana przez, przynajmniej tutaj na naszym eksperymencie, pierzgę. W propolisie obserwowaliśmy bardzo podobny wynik. Tutaj mamy bez propolisu proliferację, która, jak widzicie Państwo, niezwykle rośnie, a te dwie pozostałe linie, pomarańczowa i szara, to jest podanie na komórki raka żołądka linii AGS, czyli gastric adenocarcinoma, roztworu propolisu. Obiecujące wyniki, ale to na razie wstępne wyniki na hodowlach komórkowych, czyli jesteśmy jakiś kroczek do przodu, ale jeszcze naprawdę z wielką pokorą do tego podchodzimy. Trzeci temat, który też koledzy moi doskonale omówili, i Ania i Mirek o tym wspominali, Ania przede wszystkim o stresie oksydacyjnym, też takim elemencie, którym przy nowotworach mówimy bardzo często. Otóż jeśli na komórkę działa jakiś stres oksydacyjny, to doprowadza to do uwalniania się wolnych rodników i te wolne rodniki powodują uszkodzenie struktur komórkowych. Uszkodzenie tych struktur komórkowych może się przejawiać w bardzo wielu elementach prowadzących między innymi do powstania nowotworów. I ten stres antyoksydacyjny, czy właściwie też tak samo jak w przypadku proliferacji, szukamy sytuacji, szukamy produktów, które taką działalność antyoksydacyjną posiadają. Znamy ich wiele w roślinnym też świecie. I tutaj, proszę Państwa, wyniki z naszych miodów polskich, z naszej pasieki, gdzie rzeczywiście sprawdzaliśmy tą aktywność aktywność antyoksydacyjną. Proszę zobaczyć, ta zdolność antyoksydacyjna miodów wyraża się, tak jak już powiedziałyśmy, też przyłączam się znowu do tego, co powiedziała Ania, jest zaznaczona w każdym miodzie, ale najwyższa w miodzie gryczanym. My w Szczecinie nie mamy miodu wrzosowego, bardzo mamy mało, więc nie zrobiliśmy tego na miodzie wrzosowym. Jeśli ktoś z Państwa chciałby nam próbkę taką przekazać, to my bardzo chętnie zrobimy jeszcze na wrzosowym, bo są takie doniesienia, które mówią, że tam też będzie ta aktywność antyoksydacyjna bardzo wysoka. Świetnie, bardzo dziękuję. Jest jeszcze jeden bardzo ważny temat, jeśli chodzi o nowotwory, czyli zawartość polifenoli. To Państwo też na pewno wiedzą z takiej nawet popularno-naukowej literatury. Im więcej polifenoli, tym rzeczywiście więcej dostarczamy do komórek elementów, które będą wyłapywać te wolne rodniki, więc te wolne rodniki będą, można bardzo oględnie powiedzieć, zajęte tymi polifenolami, tymi elementami z polifenoli i nie będą miały żadnego żadnej chęci atakować naszych komórek. Więc szukamy też wysokiej zawartości polifenoli i tu też w zakresie stężenia i zawartości polifenoli zrobiliśmy taki eksperyment z naszymi miodami. Też jak Państwo widzicie, te miody ciemne wykazują najwyższą zawartość polifenoli, czyli rzeczywiście można to przełożyć, ale z wielką ostrożnością, że rzeczywiście takie, to tutaj powiedział, nie wiem, czy jest pan profesor Jurek Demetriaki, paleolog na sali, ale powiedział, produkty pszczele najlepsze dla zdrowego człowieka. I to jest podkreślenie też tego, co powiedział pan profesor, bo wysoka zawartość polifenoli lepiej dla nas będzie działała, jeśli jeszcze nie jesteśmy chorzy, tylko właśnie kiedy jesteśmy zdrowi i będziemy te produkty w ten sposób wykorzystywać. I moje ulubione badania, bo najtrudniejsze, z których niestety nie będzie wypływał taki efekt, którego byście się Państwo może spodziewali, że wszystko idzie w dobrym kierunku, ale to tylko jest zadanie dla nas, żeby ten temat zgłębiać. Otóż wpływ produktów pszczelich na cytokiny prozapalne. Czymże są cytokiny prozapalne? Każda komórka układu odpornościowego, żeby zadziałać, musi mieć jakiś mechanizm, żeby nim zadziałać. Między innymi wydziela cytokiny prozapalne, które w swoim funkcjonowaniu rzeczywiście mogą modulować odpowiedź układu odpornościowego. I zobaczcie Państwo, myśmy sprawdzali na tych hodowlach raka żołądka, jak ekspresję bardzo ważnych genów istotnych dla funkcjonowania układu odpornościowego będą się kształtować. I tutaj po prostu dla tych z Państwa, którzy mniej może będą wiedzieli w tym zakresie, powiem, że spodziewalibyśmy się, byłoby nam najlepiej, gdyby te ekspresje genów były coraz wyższe, żeby te geny bardzo dobrze funkcjonowały. Oczywiście gen to nie białko, to jest bardzo głęboki tutaj temat, nie zawsze to będzie szło w parze, ale zobaczcie Państwo, co zaobserwowaliśmy. Otóż w początkowym etapie podania tego roztworu, tu akurat pierzga, rzeczywiście efekt jest taki, jakiego byśmy się spodziewali, czyli rzeczywiście ta ekspresja wzrasta. Natomiast co się dzieje po 3 godzinach? Ta ekspresja maleje. I to jest ten temat, na który jeszcze nie znamy odpowiedzi, bo może to być dwojaka przyczyna. Jak Państwo wiecie, układ odpornościowy różnymi sposobami walczy z nowotworem, więc może też to być efekt taki, że mamy rzeczywiście coraz mniej tych komórek nowotworowych. Więc jak mamy mniej komórek nowotworowych, to mamy niższą ekspresję, to jest naturalne, ale może to być też mechanizm kompensacji tego nowotworu, czyli jakiegoś sposobu unikania odpowiedzi odpornościowej, powodowania, że jednak ta ekspresja jest przez coś hamowana. Tego jeszcze nie wiemy, to są dopiero wstępne obserwacje. Takie same obserwacje Idące w tym samym kierunku mamy, jeśli chodzi o propolis, w tych początkowej fazie eksperymentu jest wzrost, później to wygląda troszkę inaczej, dlatego mam nadzieję, że będę miała szansę Państwu opowiedzieć o dalszych etapach tych badań. Na razie mamy takie wyniki, które są satysfakcjonujące, bo potwierdzają, że produkty pszczele mają potencjał antynowotworowy, ale musimy ostrożnie podejmować te działania, bo to jest przede wszystkim nie wynik na pacjencie. I to chciałabym bardzo mocno podkreślić, to jest wynik dotyczący linii komórkowej, a my liniami komórkowymi nie jesteśmy. Każdy z nas jest też inny, w związku z tym wymaga to bardzo dokładnych, dokładnych badań. Mamy właściwości przeciwnowotworowe, badamy też wspomniane dzisiaj właściwości przeciwdrobnoustrojowe, które rzeczywiście są mocno wyrażone w produktach pszczelich. Mamy aktywność proliferacyjną, bez wątpienia mamy wysoką aktywność polifenoli, więc naprawdę jedzenie miodu dla zdrowego człowieka jest zdrowe, ale musimy, i tutaj ukłon w stronę moich kolegów, i mam wielkie szczęście współtworzyć też Polskie Towarzystwo Apiterapii. Potrzebujemy jak najwięcej dowodów naukowych, żeby móc Państwu tych dowodów coraz więcej przedstawiać. A tu zdjęcie z naszej pasieki i mój zespół, który te badania wykonywał. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy pani profesor. Pani profesor wchodzi w skład Rady Programowej Polskiego Towarzystwa Apiterapii. Cieszymy się, że te badania są prowadzone.